Czy my nie urażamy przypadkiem ludzi? Bo tutaj zostało powiedziane, że mężczyźni mogą być kobietami w głębi siebie, kobiety mogą być w głębi siebie mężczyznami. To w takim razie jak się zwracać do ludzi, żeby tych ludzi nie urazić? Czy mówić do nich pan, pani, czy może mówić ono na przykład, ale to wtedy sugeruje, że to przedmiot. Może stwórzmy coś nowego.
Nie, nie.
Ja nie mam pojęcia naprawdę, jak się zwracać w takich sytuacjach i proszę o pomoc.
Myślę, że niczego tworzyć nowego nie trzeba. Większość ludzi, którzy na podstawie pobieżnego oglądu narządów płciowych noworodka określamy jako kobiety czy mężczyźni, rzeczywiście tymi kobietami czy mężczyznami czują się, są i chcą być tak nazywani. Także tu nie ma problemu. Natomiast trzeba dostrzec to, że nie wszystko jest takie same i nie wszyscy jesteśmy tacy sami, że są ludzie, którzy jednak są inni. Prawda? I dla nich są odpowiednie określenia. Ja w tej chwili bym cieszyła się, gdybyście mówili do mnie w żeńskiej formie i traktowali mnie jak kobietę, bo całe życie, od małego dziecka tak się czułam, tylko nie zawsze mogłam to okazywać. Ale nie trzeba tu niczego nowego tworzyć. Dobrze jest, jak jest. Jeszcze pan powiedział tutaj o jaki model społeczny ja bym widziała, bo mówiłam o ekonomicznym, jaki model społeczny. Proszę pana, żaden, taki jaki się ukształtuje. Otóż nie ma co wprowadzać jakiejś inżynierii społecznej do kształtowania jakiegoś modelu społeczeństwa. To jest kultura. Kultura w rozumieniu szerokim rozwija się, toczy się, ona podlega swoim prawom. I warto tylko tej kulturze dodawać wiedzy, zrozumienia, pokazywać, wskazywać na pewne wartości. Ale to nie jest narzucanie czegokolwiek. Państwo stąd wyjdą i albo do czegoś na przykład ja Państwa przekonałam, albo do niczego. I tak powinno pozostać. Nie wolno w tym zakresie modelować społecznie, wywierać presji i ja bym tego nie robił.